Witajcie kochani, zobaczcie to. Na pewno wielu z Was uwielbia takie klimaty. Piękna mgła, kojarząca się z taką tajemnicą. I tak się zastanawiałam, dlaczego tak wiele osób może lubić tę mgłę i dlaczego tak lubimy odkrywać tajemnice. W moim odczuciu i dzisiaj, tak jak czuję właśnie w tym momencie i do mnie to napłynęło, poczułam, że chodzi właśnie o to, że to jest nasze główne zadanie. Odkryć tajemnicę o nas. Odkryć tajemnicę o tym, co jest godne odkrycia. To jest to, kim jesteśmy. To jest to, do czego jesteśmy zdolni. To jest to, jakie mamy potencjały. To jest to, jakie mamy możliwości nieskończone. To jest to, jaką mamy w sobie siłę. To jest to, jaką mamy w sobie odwagę. To jest to, w jaki sposób potrafimy się wyrażać przez artyzm. To są te wszystkie rzeczy, które powodują nasz wzrost. I właśnie ta mgła jest dla mnie dzisiaj takim przypomnieniem, że kochamy te tajemnice, właśnie dlatego, że gdzieś tam wewnątrz nas jest taka informacja o tym, że to jest w życiu najważniejsze. Pięknego popołudnia, kochani.